Come on, break my heart slowly. Come on.
To niezwykłe, że donosiciel dokładnie nie wie, że jest donosicielem. Oczywiście po to, żeby udowodnić, że działa na korzyść państwa, korzyść ludzi, społeczności, oczywiście podpiera się przepisami. Sam się oczywiście do nich nie stosując. Natomiast prawda jest taka, że kiedy człowiek analizuje rzeczywistość, kiedy próbuje wydobyć dobro z rzeczywistości, która jest zagmatwana, to czasami może gdzieś w jakimś elemencie sprzeciwić się takiemu prawu ustanowionemu. Ale przecież sumienie w tym przypadku jest jedynym prawodawcą i jedyną podpowiedzią dla człowieka, który chce czynić dobro.
Come on, break my heart slowly. Come on, break my heart slowly. Come on.